Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Max Elektro. Zobaczcie, co tutaj obok mnie stoi. Jak myślicie, co to jest? Do kuchni, chłodzi, pięknie wygląda. No oczywiście, że to lodówki, ale to wyjątkowe lodówki Samsunga serii Bespoke. Dlaczego są kolorowe? Ha, o tym dowiecie się z dzisiejszego odcinka, do oglądania którego Was serdecznie zapraszam. Chyba zgodzicie się ze mną, że najczęściej w kuchni można zobaczyć lodówkę, która jest w kolorze albo grafitu, albo srebra, no ewentualnie jeszcze może być czarna. Jest stalowa albo wykończona szkłem, prawda? Samsung poszedł naprawdę szeroko. Zobaczcie, jak fronty tych lodówek wyglądają. No przepięknie, prawda? Różnokolorowe fronty, wymienne fronty i to jest najważniejsze. Jeżeli zmienicie coś w kuchni, nie wiem, fronty szafek na inny kolor, to nie musicie wymieniać lodówki. Wystarczy, że kupicie sobie nowy front. Gama kolorów jest naprawdę ogromna. Mamy do dyspozycji 15 kolorów w macie, w połysku, stalowe albo szklane. Jak wygląda taki front? Już Wam pokazuję. Zobaczcie, o. To jest front, który można samodzielnie zainstalować na takiej lodówce. Zaznaczam, dwumetrowej lodówce, bo tutaj są dwa dwumetrowe lodóweczki, a jeżeli chodzi o szerokość, jest to standardowa 60. Ale zobaczcie w środku, ile jest tutaj miejsca na Wasze produkty. W tej lodówce naprawdę zmieści się bardzo wiele produktów, które powinny znaleźć się w lodówce oczywiście, ale jest to zasługa technologii spacemax, którą do produkcji swoich lodówek wykorzystuje właśnie Samsung. Na czym to polega? Słuchajcie, zwróćcie uwagę na te boki, prawda? Te boki są bardzo wąskie, one zostały wykonane właśnie w tej technologii, bardzo dobrze utrzymują odpowiednią temperaturę w tej lodówce, pomimo tego, prawda? Pomimo tego, że są tak wąskie. Dotyczy to oczywiście chłodziarki, ale także zamrażalnika. Ale to oczywiście nie wszystko, co oferuje ta lodówka. No dobrze, przyjrzyjmy się półkom w tej lodówce, bo jest co podziwiać i jest o czym opowiadać. Przede wszystkim półka Rack and Shelf. Tak to nazwał <laughs> Samsung. To ta półka, na której przechowuje się butelki. Znacie pewnie z innych lodówek takie charakterystyczne miejsce, gdzie się wstawia, kładzie buteleczki, prawda? W tym kształcie. Ta półka jest prawie płaska, a pomimo tego te butelki tu idealnie się mieszczą i idealnie, stabilnie sobie leżą. Ale kiedy nie macie takiej potrzeby, żeby tam kłaść butelki, nie musicie tego robić. Robi Wam się po prostu Kolejna półka, na której możecie, o, no zobaczcie, na przykład postawić, położyć coś takiego. W innych lodówkach z tradycyjnym koszem, jak gdyby koszykiem na butelki, to by było niemożliwe. A tutaj wykorzystujecie absolutnie każdą przestrzeń. W tym Samsungu to naprawdę myślą. Kolejna sprawa i kolejna półka. Poczekajcie, muszę tutaj to przekładać troszeczkę. O, składana półka. To jest ta. Ta półeczka jest składana. Ona jest normalnie teraz w normalnym kształcie, jak gdyby można na niej postawić co się chce, położyć, ale możemy zrobić taki manewr. Zobaczcie. Pierwszy element wsuwamy do środka i robi nam się więcej miejsca, robi nam się przestrzeń, o, na butelki. A wyobraźcie sobie, co się teraz wydarzy, jak ja odchylę ją do tyłu. Ile tu jest miejsca? Jeżeli jakiegoś indora wielkiego chcecie przechować, nie ma problemu. Ogromny tort urodzinowy? Nie ma problemu. W tym miejscu, w tej lodówce naprawdę zmieści się wiele. Mój największy garnek, jaki mam w domu, też by się spokojnie tutaj zmieścił. Dobrze, złożymy tę półeczkę z powrotem. To też zobaczcie, wszystko się odbywa prosto, lekko, łatwo i przyjemnie. I przechodzimy teraz do tych szuflad. Optimal Fresh. Słuchajcie, co to takiego? To specjalna komora. Ta tutaj. Niektórzy mówią, że to jest szuflada, prawda, wysuwana. No bo tak, no jest. Ale ta komora Optimal Fresh została podzielona na dwie części. W lewej na przykład możemy przechowywać mięso, w prawej warzywa i owoce. I uwaga, uwaga, w tych komorach możemy regulować temperaturę. Oczywiście w obu może być taka sama, ale do mięsa powinna być troszeczkę niższa niż do warzyw. A więc ustawiamy sobie, mamy taki suwaczek, prawda? I robimy sobie podwójną temperaturę. Tu będzie inna do mięsa, tu będzie inna do warzyw, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ tutaj mamy taką przegródkę, którą możemy zwiększać lub zmniejszać poszczególną część tej komory. Dzięki takiemu rozwiązaniu oczywiście mięso, owoce, warzywa, wszystko będzie dłużej świeże i gotowe, przydatne do spożycia i zawierało witaminy, które są oczywiście zawarte w owocach i warzywach. To oczywiste, prawda? Pod komorą Optimal Fresh jest druga. Ta komora jest dość duża, prawda? I tutaj przechowujemy owoce i warzywa. Żeby zachowały dłużej swoją świeżość, powinny być przechowywane w odpowiednich warunkach, w odpowiedniej wilgotności. Ta komora właśnie za to odpowiada. Owoce lubią 70% wilgotności, warzywa 80% wilgotności. I tutaj mamy specjalne pokrętło, którym tę wilgotność sobie regulujemy. Jest to bardzo proste. Mamy jedną kropeczkę, taką kropelkę, wilgotność jest mniejsza. Dwie, proszę bardzo, dwie kropelki, wilgotność nam wzrasta do 80%. Wszystko zależy od tego, co będziecie przechowywać w tej lodówce. Przyjrzyjmy się teraz drzwiom. Na drzwiach tradycyjnie półeczki. No, półeczki być muszą. Jest oczywiście sygnalizacja. Muszę zamknąć na chwilę.
Alarm otwartych drzwi. No, zanim ona się troszeczkę schłodzi, to jeszcze Wam powiem, że oczywiście jest tutaj nofrost, więc nie musicie się martwić jakimś oszronieniem, zlodowaceniem, zwłaszcza jeżeli chodzi o zamrażalnik, bo po prostu tego lodu w zamrażalniku nie będzie. Nofrost to jest po prostu nofrost. Wracamy teraz do naszych drzwi. Proszę uprzejmie. Jedna, druga, trzecia, czwarta. Ile tutaj jest miejsca, prawda? Dużo, dużo. W tej lodówce Samsung zastosował także technologię All Around Cooling, czyli system rozprowadzania zimnego powietrza. To jest tak zrobione i tak skonstruowane, że w każdym miejscu, na każdym poziomie, na każdej półce tej lodówki jest taka sama temperatura. Właśnie ten system All Around Cooling delikatnie rozprowadza to zimne, chłodne powietrze, powodując, że wszędzie jest idealna temperatura do przechowywania żywności. Słuchajcie, pozwólcie, że ja zdejmę parę rzeczy z górnej półki, bo chcę Wam pokazać, co znajduje się z tyłu. Tam jest specjalny panel. Metal Cooling, tak nazywa się ta technologia. Oczywiście ten panel świetnie izoluje, ale także kumuluje niską temperaturę. Co nam to daje? Słuchajcie, oszczędność energii. W jaki sposób? No, kiedy otwieramy drzwi, prawda, do wnętrza tej lodówki dostaje się ciepło. Przez chwilę, prawda? Jeżeli dłużej otworzymy te drzwi, na dłużej, to będzie więcej wpływało tam ciepłego powietrza. Ale kiedy zamkniemy te drzwi, o proszę bardzo, to dzięki temu panelowi oczywiście i all around cooling temperatura we wnętrzu tej lodówki szybciej wraca do tej, którą chcemy uzyskać, którą żeśmy zaprogramowali w tej lodówce. Natomiast jeżeli chodzi o panel sterowania, to widzicie, on jest bardzo sprytnie i fajnie schowany, umiejscowiony tutaj po lewej stronie. Oczywiście tym panelem regulujemy odpowiednią temperaturę, zarówno dla chłodziarki, jak i zamrażalnika. Ładny, zgrabny, bardzo prosty w użyciu. Co jeszcze jest ważne przy tej lodówce, to oczywiście inwerter. Digital Inverter jest zastosowany w tej lodówce i Samsung daje na niego 10 lat gwarancji. A 10 lat gwarancji to naprawdę bardzo dużo. No i w końcu ta lodówka świetnie się sprawdzi, kiedy na przykład wracacie do domu z dużymi zakupami, które potrzebujecie szybko schłodzić. No co? Nic prostszego. Wrzucacie wszystko do chłodziarki, włączacie funkcję Power Cool i następuje wtedy nadmuch, gwałtowny nadmuch chłodnego powietrza i wszystkie produkty, które umieściliście przed chwilą w tej lodówce, zostają błyskawicznie schłodzone. A w przypadku zamrażalnika oczywiście to też jest możliwe. Jest imprezka, prawda, przychodzą znajomi, nie ma lodu, musicie szybko zrobić kostki lodu. Jaki problem? Otwieracie panel sterowania, Power Freeze i następuje błyskawiczne, maksymalne schłodzenie w zamrażalniku. No i jeszcze jedna W moim przypadku bardzo ważna kwestia. Moja kuchnia nie jest duża. I zawsze, kiedy chciałem kupić lodówkę, zastanawiałem się, czy ja otworzę je bez żadnego problemu, ponieważ mam miejsce na lodówkę, a z prawej strony jest ściana. Wy możecie mieć półki, szafki i tak dalej, i tak dalej. Nie martwcie się. Te drzwi są zlicowane. One otwierają się na szerokość 90 stopni, a więc bez problemu możecie tę lodówkę postawić właśnie przy ścianie, albo przy szafkach, albo przy półkach. No to jak? Chcecie troszeczkę zaszaleć w kuchni z kolorami, ma być wesoło, żywo, fajnie, ale może być też elegancko, prawda? Bo jeżeli założycie sobie tutaj taki szklany front, no to będzie elegancja Francja, ale może być taki macik kolorowy, przypominam, 15 kolorów do wyboru. Mat, połysk, metal, szkło. No ja nie mogę. Jeżeli spodobała Wam się ta lodówka, no to zasuwamy do sklepu Max Elektro. Przypominam, mają ponad 400 stacjonarnych sklepów w całej Polsce. Albo wyciągamy smartfona, tablet, komputer, wbijamy www.maxelektro.pl i zamawiamy co chcemy. No w tym przypadku tę lodówkę, prawda? Oni przywiozą, rozpakują, zamontują, a Wy będziecie się po prostu cieszyć. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Już teraz zapraszam Was na kolejny, już niedługo. Jak zawsze przygotuję coś interesującego. Trzymajcie się ciepło. Cześć!